Witajcie! Dzisiaj tematem będzie drewniana podłoga na legarach z pustką powietrzną po środku, ale przede wszystkim chodzi o to, jak tą podłogę zrobić, żeby dało się ją rozebrać i czego unikać. Ponieważ drewniane podłogi na legarach z pustką powietrzną to w sumie niekwestionowany król wiejskiej chaty, zarówno starej, jak i tej nowej. Piękna podłoga, dobrze zrobiona, pięknie wygląda. Po latach podłoga starzeje się lepiej niż wszystko inne. Jak to zrobić, żeby dało się ją rozebrać? Jesteśmy akurat w takim pomieszczeniu, które musi mieć podłogę rozebraną. To jest, szczerze powiedziawszy, główna zaleta tego typu podłóg, konstrukcyjna, że jeżeli dobrze to przemyśleć, to na przykład wstawienie nowej rury, przeciągnięcie do innych pomieszczeń z takiego tutaj rozdzielacza jest całkiem możliwe. I wcale nie musi oznaczać kucia, wymiany kafelków, zmiany podłogi i tego mnóstwa kombinacji. W teorii da się to zrobić z tą podłogą całkiem dobrze. Natomiast praktyka może być gorsza. Jeżeli coś pójdzie nie tak, to zamiast pięknych desek z odzysku macie coś takiego. Ponieważ dobrać się do tego nie idzie. A teraz kilka informacji. Przede wszystkim podłoga zrobiona jest z sosnowej deski. Szczerze powiedziawszy, od spodu nie wykazuje żadnych oznak zużycia, mogłaby tutaj jeszcze być wiele lat. Połączenie jest zrobione nakładkowo, czyli przychodzą dwie deski, łączą się w ten sposób, jakby na taką dokładnie nakładkę, jak nazwa sama wskazuje. Bardzo ciekawe połączenie, bardzo proste do zrobienia, właściwie całkiem prymitywnymi metodami. Natomiast bardzo skuteczne. Są dwie rzeczy, które tutaj w tej konkretnej podłodze powodują, że zamiast desek mamy takie kawałki, jak przed chwilą powiedziałem, i podstawowy sprzęt rozbiórkowy to są łomy. Przede wszystkim wszystkie połączenia desek zostały zaszpachlowane i to na dodatek szpachel, z tego co wygląda, został zrobiony z resztek wiórów i jakiegoś kleju. Jak łatwo się domyślić, cała podłoga została w praktyce złożona i sklejona. Technicznie działa to świetnie, w sumie jak jedna wielka płyta, nie można się do tego przyczepić, jednak oderwać te deski jedna od drugiej to już jest problem. Druga rzecz to jest taka, tego słabo będzie widać, ale miejsce po wkrętach zostało zaszpachlowane. Mówię po wkrętach specjalnie, ponieważ ta podłoga ma około 10 lat. Nie wykazuje przy okazji właściwie żadnych innych większych śladów zużycia, niezbyt trzeszczy, więc wszystko zostało zrobione właściwie dobrze. Nie można tutaj do wielu rzeczy się tak jakoś konkretnie przyczepić. Natomiast te dwie sprawy, szpachlowanie połączenia desek i szpachlowanie miejsc po wkrętach powoduje, że właściwie rozebranie tej podłogi jest w praktyce niemożliwe.
Trzeba użyć siły. I teraz tak, wkręty, które zostały tutaj użyte, to są w sumie wkręty ciesielskie na bit T20. Przy okazji, jeżeli myślicie o takiej podłodze, to te wkręty ciesielskie są bardzo fajne, ponieważ nie trzeba nawiercać najpierw otworów. One same mają zrobiony końcówkę też w ten sposób, że po prostu się nawiercają, leciutko frezują. Jest to całkiem przyjemne. Natomiast nie wybierajcie nigdy wkrętów, które mają łeb na bit T15, czyli Torx 15. One do niczego się kompletnie nie nadają. Właściwie ciężko je wkręcić bez zepsucia. O wykręceniu i ponownym wkręceniu to można sobie zapomnieć w praktyce, więc wybieracie wkręty na bit T20. No i teraz tak, jak się dobrać, jeżeli już musicie taką podłogę zdjąć, no bo wyjścia nie ma, powiedzmy tak, oczywiście można powiedzieć, że można ją przeciąć piłą, ale to nie takie proste, ponieważ ja na przykład nie wiem, gdzie będą konkretne rury czy kable pod spodem podwieszone. No i jeżeli teraz coś mi wyjdzie nie tak, no to mogę sporo rzeczy zniszczyć, więc przynajmniej częściowo tą podłogę trzeba rozebrać tak, żeby dało się spojrzeć, co tam pod spodem. Teraz kwestia do tego, jak próbować i czy w ogóle się da odkręcać już raz wkręcone i zaszpachlowane wkręty. Otóż nie wszystkie się udaje zrobić, ale można wziąć zwykłą końcówkę na bit taką krzyżakową, czyli P1, 2. Bierzemy na wkrętak, rozwiercamy miejsce po wkręcie, dopiero potem zmieniamy na właściwy bit i staramy się, dopychając maksymalnie wkrętak, bo to trzeba troszkę siły użyć, złapać go tak, żeby wkręt się wykręcił.
To trzeba się w praktyce na wkrętaku położyć. Oczywista sprawa, że to mu nie służy, więc wybierzcie taki, którego wam nie będzie żal.
W większości przypadków się daje, ale niekoniecznie tak musi być. Jeżeli się wam nie uda i wkręt tam zostanie, to w praktyce nie ma innej możliwości jak niszczenie desek. Działa również użycie zwykłego, ale małej końcówki na zwykły taki prosty bit jak od śrubokrętu i technika jest taka sama. Wpychamy go po prostu przez szpachel i liczymy na to, że załapie troszeczkę na łbie śruby i będzie to można wykręcić.
Natomiast ostatecznie najwięcej szkody w tych deskach robi jednak szpachel i sklejone tutaj brzegi desek.
Zapraszam jednocześnie na następne odcinki, ponieważ ta podłoga będzie zrobiona na nowo. Więc zobaczycie, w jaki sposób zrobić podłogę starymi metodami z drewna naturalnego. Nie żadna gotowa deska podłogowa, tylko zwykła deska obrobiona na standardowych maszynach. Czyli po prostu odtwarzamy podłogę.